Witam, witam serdecznie, drogie kochane wodniczki i wodniki. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dopiero co powstał horoskop urodzeniowy dla Was, tuż poniżej pod tym filmem. I w związku z tym, że macie jeszcze urodziny, dopiero zaczęliście świętować, jeszcze trochę tutaj wodników przed nimi, do mnie mam jeszcze urodziny, kilka osób już pewnie miało, kilkanaście, kilkadziesiąt, trudno mi to tak określać tutaj Was, kochani. Więc życzę Wam jeszcze raz wszystkiego cudownego, naprawdę, żeby spełniły się Wasze pragnienia, marzenia, Wasze cele, założenia, abyście byli po prostu szczęśliwi, żebyście żyli w jakimś spokoju, obfitości, szczęściu, empatii do siebie i empatii do ludzi, bo wiecie, my mówimy bardzo często o tej empatii, ale też <laughs> bardzo często nie mamy tej empatii nieraz dla siebie, jesteśmy zbyt dla siebie nieraz krytyczni, więc życzę Wam, żebyście też tą sympatię i miłość mieli do siebie, przede wszystkim do siebie, po to, żeby móc wtedy dawać ją innym. Więc wszystkiego cudownego Wam życzę w dniu Waszych urodzin. Świętujcie, bawcie się na swój własny sposób, o czym mówię właśnie w tym horoskopie urodzeniowym poniżej na 12 domów astrologicznych. Bardzo serdecznie Wam jeszcze raz dziękuję za Waszą obecność na tym kanale, za wszelkie działania na tym kanale, subskrypcje, komentarze, łapki, też za wspieranie kanału i też za postawienie mi kawy. Oczywiście w opisie filmu macie link. Bardzo Wam za to dziękuję. Pozdrawiam Was wszystkich bez wyjątku i naprawdę życzę cudownych, cudownych urodzin. I kochani, na luty czytanko, takie bardzo krótkie, co w sferze uczuciowej, takiej osobistej bym chciała to nawet powiedzieć, osobistej, bo każdy może mieć inną sytuację, nie będziemy tego rozkminiać na związki, chyba że sytuacja tego będzie wymagała, na sprawy osobiste i na sprawy, nazwijmy to, zawodowe, tak? I króciutko taka informacja dla Was, ponieważ te czytania ostatnio, czy to ten horoskop na 12 domów, czy ten noworoczny, który też jest poniżej pod filmikami, gdzieś były takie konkretnie, a co w pracy, a co w finansach, a co w miłości, więc tutaj chciałam troszeczkę zrobić coś innego. Oczywiście, no tarot musi być tylko w takiej fajnej, innej odsłonie. Gdzieś tam dodam od siebie oczywiście 5 groszy, ale tutaj mamy jakąś krótką informację dla Was i chciałam ją Wam tutaj przedstawić, dodając ewentualnie jakieś tam swoje 5 groszy.
I oczywiście też wyrocznia, która no uważam, że coś może wnieść głębszego, bo takich konkretów, jakby to nieraz mówicie, czy to wy, czy jakiekolwiek inne osoby, inne znaki, to już w kółko, w kółko gdzieś słyszymy, a może potrzeba nam czegoś więcej, czegoś głębszego, czegoś do przemyślenia, czegoś do zauważenia bądź naprawienia. Więc mam nadzieję, że Wam się to spodoba. I teraz znowu, kochani, wracamy do tego starego schematu, bo myślę, że to zaoszczędzi Wam czasu tutaj i mi też, jeśli chodzi o długość tego filmiku, żebyście tutaj nie ziewali, bo już tamte filmiki są wystarczająco długie. Ja włączę pauzę, rozłożę karty, skupię się na intencji i za chwileczkę do Was wracam. Witam z powrotem, drogie kochane wodniki. Karty potasowane, rozłożone, spodów nie czytam, ponieważ wystarczająco tutaj mamy informacji. Nie chcę, żeby to czytanie było zbyt długie, więc kochani, lecimy króciutko i na temat, ale mam nadzieję, że dosyć istotne usłyszycie tutaj rzeczy, które Was zaciekawią, dadzą Wam do myślenia. Jeśli nie, jeśli przelecą po prostu mimowolnie, to znaczy, że albo nie jesteście gotowi na taką wiedzę, albo to nie jest ten czas, albo to nie jest dla Was i Was to nie dotyczy. No ale cóż, zaczynamy, kochani. Przekaz dla Ciebie, po prostu ogólny. Przekaz dla Ciebie ogólny, drogi wodniku. Królowa kielichów, notabene, czyli czuła, pełna współczucia i poświęcenia, medium, głęboka przenikliwość psychologiczna, dbanie o innych, lecz zapominanie, by zadbać o siebie. No zobaczcie, właśnie Wam powiedziałam, żebyście w tych życzeniach, żebyście zadbali o siebie, pokochali siebie. Zaufaj swojej intuicji, głęboka miłość do rodziny i przyjaciół, podążaj za głosem serca. No ja myślę, że nawet tutaj za bardzo nie mam co dodać aż tak bardzo, ponieważ jest to informacja jako przekaz dla Ciebie, że to jest dobra energia, żebyś w tej energii, drogi wodniku, został, a jeśli nie jesteś w tej energii, to żebyś do tej energii dążył, o której tutaj przed chwilą zostało dosyć sporo powiedziane, abyś właśnie podążał, drogi wodniku, za głosem serca, dbał o siebie, ale też i o swoich najbliższych, okazywał to ciepło, miłość, zainteresowanie. No wasz znak potrafi być taki, no zresztą jak te powietrzne znaki, bardzo często z tymi emocjami mamy trochę nie pod górkę, nie tyle, że ich nie czujemy, tylko nie potrafimy ich wyrażać, wydaje mi się. Tak już uogólniając oczywiście, no bo to nie każdy każdemu równy, wiecie już o tym, przecież nie będę tego ciągle powtarzać. Ale tak może być po prostu, że macie z tym problem, z tym okazywaniem, więc tutaj jak najbardziej jest pokazane jako przekaz dla Ciebie, żeby zacząć, próbować przynajmniej okazywać te uczucia, te emocje, ale też zadbać o siebie i słuchać swojej własnej intuicji. Ona wie, którą ścieżką macie podążać. Jako dodatkowa karta z wyroczni, kochani, mamy dobroczyńcę, łaska i hojność. Kochani, to jest informacja dla Was, że jeżeli bez kompletnie zamierzenia jakiegoś, bez kompletnie jakichś takich powiedziałabym, zamiarów otrzymania czegoś w zamian pomagacie innym ludziom w jakikolwiek sposób. Jesteście hojni, dzielicie się, no chociażby na przykład, no wiem, że to zabrzmi teraz dziwnie, nie to, żebym wam tutaj popychała do tego. Właśnie takie wpłaty, tak jak Buy Coffee otrzymuję tutaj, bardzo Wam za to dziękuję, bo ktoś z Waszego znaku może też to uczynił. Jakieś takie symboliczne rzeczy, czy komuś na ulicy, czy komuś pomożecie torebkę przenieść, czy kogoś wesprzecie, bo macie lepszą sytuację niż ta druga osoba, czy w czymś pomożecie, czy, no nie wiem, wykażecie się jakimkolwiek drobnym gestem, nie myśląc ani przez sekundę o jakiejś korzyści z tego, wręcz ewentualnie czując wdzięczność za to, co macie i że możecie temu komuś pomóc, to ta karta dobroczyńca mówi o tym, że absolutnie, absolutnie nie powinniście się martwić o dobra materialne. Na pewno w lutym, to bo tutaj czytamy na luty, ale to jest ogólnie taki też przekaz, więc tutaj nie zahaczałabym aż tak mocno o sam ten luty, że wróci do Was to, co daliście. Dobro wraca podwojone. I o tym już każdy wie, że to, co dajesz, to do Ciebie wróci, ale to musi być szczere, nie na zasadzie, okej, to ja dzisiaj wpłacę na jakąś zbiórkę, za chwilę mam wielką orkiestrę, tam wrzucę i w ogóle mam sprawę załatwioną, to teraz już kasa mi przyjdzie, bo na nią czekam, albo zacznę zarabiać. To tak nie działa, moi drodzy. To musi być po prostu czyste z serca chęć obdarowania kogoś, pomocy komuś, tak? I to jest taka informacja tutaj, która płynie właśnie z tej karty, ale oczywiście ona ma jeszcze jakiś tam taki dodatkowy wydźwięk. No powiedziałabym, <clears throat> że bardziej tutaj może chodzić, kochani, jeszcze o to, że to jest taki czas, kiedy właśnie powinniście słuchać swojej intuicji, czyli właśnie uważać na wasze sny. No o czym też była mowa przed chwileczką przy królowej kielichów i to się tutaj jak gdyby, ja się do tego tutaj pochylam jak najbardziej. Karta ta stanowi też ostrzeżenie, że właśnie takie ostrzeżenie, że nie możesz dalej odwlekać niedbania o siebie. I to przed chwilą też zostało powiedziane przy tej królowej kielichów, więc słuchajcie, coś tutaj jest na rzeczy, coś zaniedbujecie siebie kosztem albo tej pracy, albo dzieci, albo rodziny, albo jakichś innych rzeczy, tak? Więc to jest teraz czas, żebyście zadbali o siebie, tak? Rozpieszczali się, tak? Tak jak tylko potraficie przynajmniej, tak? Ta karta się pojawia bardzo często w odczycie wtedy, kiedy chcę was ostrzec, że nie jest jeszcze za późno na to, że to nie jest jeszcze ostatni moment, tak? Żebyście nie otrzymali tego, co powinniście otrzymać, bo jakby powinniście otrzymać samo dobro, samą obfitość. Więc jeżeli jeszcze nie przemieniliście się w to, czyli właśnie to wasze podejście nie jest takie, jak mówiłam na początku, tak? Nie dbacie o siebie, interesownie coś robicie, to jest właśnie to ostrzeżenie, że to nie jest jeszcze ostatni moment na szczęście, to nie jest jeszcze już, nie wiem, kurtyna zapadła, tylko jeszcze zawsze możecie to w sobie zmienić. Dobra, kochani, lecimy z sprawami zawodowymi, takie tutaj nazwałam, i zacznijmy od tego. Entuzjastyczny, optymistyczny, kreatywny, niecierpliwy. Wiadomość o ekscytujących szansach. Proszę bardzo. Pozwól, aby Twoja kreatywność poszybowała. Rób to, co podsysa Twoje pasje. Kończ, co zaczynasz. No i tutaj, kochani, bardzo często jak ta karta mi się pojawia, w sensie w ogóle odczytów, to zawsze mówię o tym, że to jest właśnie taka młoda energia, taki właśnie potencjał, taka chęć tworzenia, mnóstwo pomysłów, ale bardzo często są to też słomiane zapały, tak? Więc tutaj jest informacja, że cokolwiek macie w głowie, w swoich sprawach zawodowo-finansowych, to żebyście się nie poddawali, żebyście dalej, niech ta wasza kreatywność szybuje, próbujcie, kombinujcie, tak? I kończcie to, co zaczynacie, to, co nad czym się pochyliliście, to, co poczuliście, że chcecie tego spróbować, to jeżeli nawet się potknęliście, to nie rezygnujcie, przynajmniej z jakiejś jednej konkretnej rzeczy. Wiadomo, że nie da się 5 rzeczy na raz robić nagle, bo to nawet niekoniecznie różnie to może wyjść, tak? I róbcie to, co podsyca twoje pasje, czyli to, czym po prostu, to, co wam sprawia przyjemność, zwyczajnie, tak? O tym wam też bardzo często mówiłam, więc tutaj macie niesamowite szanse na sukces, na wzbogacenie siebie, swoich możliwości, na wykreowanie siebie od nowa, na stworzenie czegoś od nowa, na dokończenie, realizację czegoś, czego bardzo pragniecie. No proszę bardzo, tak? No wszystko zależy po prostu od Was. No i kochani, <clears throat> karta z wyroczni, zamykające się drzwi, zakończenie. No i teraz, kochani, to jest taka informacja, bardzo w skrócie oczywiście chcę Wam o tym powiedzieć, która mówi o tym, że czasami przychodzi czas, że trzeba za sobą zamknąć drzwi. Więc być może, tutaj o tych pasjach mówiąc, być może to jest czas, żeby zacząć właśnie o tych pasjach myśleć, a zakończyć to, co do tej pory robiliście, czyli takie chodzenie do pracy od do, ledwo mi się chce, raz mi się chce, raz mi się nie chce. Niekoniecznie mi to sprawia jakąś tam większą przyjemność, no ale chodzę, no bo chodzę, no bo jakieś tam pieniądze gdzieś tam chcę zarabiać, tak? No i tu jest właśnie o tym mowa, moi drodzy, właśnie w tej karcie, kochani, bo to jest takie trochę wyjście ze strefy komfortu. To jest karta, to jest takie wyzwanie <clears throat> do dostrzeżenia czegoś wokół Was, że coś się kończy. I teraz tak, no oczywiście, gdyby to było na miłościach, na sprawach osobistych, to by chodziło o relację osobistą. Natomiast tu położyłam ją specjalnie na takim miejscu, ponieważ te karty mówią ogólnie bardzo, ale chciałam, żeby było to nacisk na konkretną dziedzinę, czyli w tym przypadku na przykład na pracę, tak?
Czy jakieś zadanie, czy czas zakończyć jakieś zadanie. I to nie to, że nie zawsze to musi być, że coś nie służy, to zakończamy, bo to też, ale też tutaj mieliście przed chwilą kończ to, co zaczynasz. Zobaczcie, jak to jest ze sobą spójne, tak? Kończ, co zaczynasz. Zakończenie, zamykające się drzwi, czyli widzicie, musicie coś dopiąć, dokończyć. Oczywiście ten luty niech będzie takim umownym miesiącem, bo to wiecie, to plus minus, no tarot nie jest kalendarzem, więc tutaj astrologia to już tak, bo tu już mamy konkretne daty i bardzo często dni, miesiące i godziny, ale tutaj w tarocie to nie ma konkretnego określenia. My się tak umawiamy mniej więcej na energię, że w tym czasie, natomiast to nie jest takie zero-jedynkowe. Więc tutaj po prostu dokończenie różnych spraw, tak? Żebyście zerwali z rutyną, zastanowili się nad tym, co myślicie, jak się czujecie, czy jesteście wierni swojemu właśnie poczuciu, swojej pasji, czy robicie coś zupełnie na odwrót, czy to robicie coś sprzecznego, bo to są takie informacje, które właśnie powodują, że jeżeli coś jest sprzecznego z wami, to to zakończcie, a jeżeli coś, co do wami przejawia, a nie i daje wam jakąś satysfakcję, a nie, jak gdyby nie, może nie z perspektywy nie wydaje się zbyt płodne, to z kolei macie to zakończyć, dokończyć, o inaczej powiem, dokończyć, tak? Wytrwać w tym, czyli dokończ, co zaczynasz wtedy, tak? Spróbuj do samego końca, no przekonasz się dopiero, jak zamkniesz tą klamkę, tak? Bo na razie to na początku to wszystko się może wydawać takie trudne, tak? Więc to jest taki, mówię, to jest taka energia, gdzie trzeba powiedzieć sobie dość, dość różnym sytuacjom w jedną stronę i też powiedzieć sobie idę do przodu i kontynuuję to, co jest dla mnie ważne. Więc wydaje mi się, że dosyć, dosyć fajne te przekazy są. Może w czymś to Wam pomoże, może Was do czegoś to popchnie. Do tego bym bardzo chciała, dlatego chciałam takie czytanie właśnie zorganizować, stworzyć, tak mnie to popchnęło. Wiecie, że ja wtedy robię czytania, kiedy gdzieś mnie coś natchnie. Kochani, sprawy osobiste. No i tu mamy oczywiście osobiste sprawy, no wiadomo, jakieś uczuciowe, relacje, przyjaźnie, rodzina, to już sobie sami zidentyfikujecie pod siebie. No i kochani, cóż tutaj mamy? Kupienie sobie czegoś wyjątkowego, sprawy osobiste, czyli znowu zadbanie o siebie. Zobaczcie, czerpanie radości z owoców swoich wysiłków, luksusowe życie, do którego dochodzi się ciężką pracą, praca na własny rachunek, ochoczo i z sukcesem, rozkoszowanie się samotnością. No i teraz tak, to może być informacja dla osób, które rzeczywiście są same, samotne, samotne, w sensie samotne, singlami, wiecie, bo samotnym też można być w związku, ale które są po prostu wolne, chyba to będzie dobre określenie. I to jest czas, kiedy rzeczywiście powinniście znowu przypomnieć sobie o sobie, zacząć się cieszyć z tego, co macie, z tego, co zarobiliście, z tego, co zarabiacie, zacząć dbać o siebie, o swój wygląd, bo przy tej karcie zawsze Powinniśmy zadbać o siebie, o ten swój wygląd, o to, żeby zawsze dobrze wyglądać i się ze sobą dobrze czuć. Niech Was nie interesuje, jak jest ubrana koleżanka, czy kolega, czy sąsiad, czy sąsiadka, czy prezenterka w telewizji, bo oni mają od tego stylistów, makijażystów i tak dalej i jak się obudzą rano, to nie wyglądają tak pięknie. Przecież chyba o tym wiecie już. Natomiast wy macie się sobie podobać, wy macie się sami ze sobą porównać. Okej, dzisiaj jestem taka, ale ja się biorę za siebie, tak, bo chcę się sama ze sobą dobrze czuć. No chyba że się czujecie tak, jak jesteście i macie to piękno przed sobą, bez względu na to, jak to jest odbierane z zewnątrz, bo niech was to nie interesuje, to okej, tylko chodzi o to, żebyście w jakiś sposób zadbali o siebie, tak, żebyście się wy dobrze w tym wszystkim czuli, tak? Ma mieć to jakiś sens w tych sprawach osobistych, ponieważ czas jest zadbać o siebie i nawet jeżeli jesteście w jakichś relacjach przyjacielskich, rodzinnych, małżeńskich, to jest to informacja po prostu, że powinniście postawić siebie na pierwszym miejscu. I to jest cały czas tutaj w tym przekazie się nam, zobaczcie, przemyca małymi kroczkami. Kolejną informacją dla Was, kochani, to jest pierwszy oddech, świeży umysł, <coughs> tak się nazywa, kochani, ta energia. Muszę się jej przyjrzeć, ok. Kochani, to jest nowy początek, to jest odrodzona ciekawość, to jest naturalne zaufanie, świeży umysł, to jest takie, jakbyście się, wiecie co, na nowo narodzili i trochę mieli w nosie to, co się dzieje wokół Was. Czy wy na czas ugotujecie ziemniaki, czy wy na czas zapłacicie rachunek, czy wy się, nie wiem, spóźnicie do pracy, czy nie wiem, czy tam cokolwiek innego, bo to są sprawy osobiste, więc tak jak mówię, tu jeśli liczycie stricte na takie sprawy miłosne, to mam nadzieję, że coś z tego wyciągniecie, że tak czy inaczej, nawet w jakichkolwiek relacjach czy w związkach macie tutaj zostawić wszystkie stare historie za sobą. I to cały czas jest kontynuacja, zobaczcie, jakiejś takiej energii, tak? Macie zostawić starą ja, tak? Nie to, że do tej pory ja wszystko tutaj miałam, wszystko było ważne, tylko nie ja na przykład, tak? Więc macie o siebie zadbać i być może te relacje wszystkie wasze, koleżeńskie, przyjacielskie, związkowe, rodzinne, zupełnie poszybują w inną stronę wtedy, tak? Nie ma sensu roztrząsać też różnych tutaj rzeczy, tak? To jest też informacja, świeży umysł, to znaczy, że nie roztrząsamy tego, co było, czyli jakkolwiek się nie dzieje w waszym życiu osobistym, to tak, nie wracamy do przeszłości, nie żyjemy tą przeszłością, zostawiamy tą przeszłość za sobą, to już było, my na to nie mamy wpływu, my tylko możemy przewijać sobie taśmę i nic więcej i utknąć gdzieś w jakimś czasoprzestrzeni i to wszystko, tak? Więc tutaj to trzeba po prostu zmienić w sobie, tak? I nauczyć się patrzeć się tu i teraz, ewentualnie zaglądać trochę do przyszłości, aczkolwiek przyszłość jest nieznana, więc też nie możemy zakładać, tak? Więc wykorzystajcie to wszystko do takiego nowego startu, do tego, żebyście mieli siłę i nie umniejszali sobie, że nie wiem, nie dacie rady wystartować, że nie dacie rady czegoś sobie zmienić, że nie dacie rady zawalczyć o siebie w relacji jakiejś. Nie zabiegajcie też o innych ludzi, nie zabiegajcie, to te osoby będą zabiegały o was. Jeśli w was się wiele zmieni, to uwierzcie mi, te osoby, o których być może myślicie, bo to mogą być dla jednych przyjaciele, dla drugich to może być mąż, żona, dla kogoś rodzice, dla kogoś współpracownicy, szef, ktokolwiek, tak? Mówimy tu o sprawach waszych osobistych. Nie zabiegajcie o te osoby. Zabiegajcie o siebie, kochani. Zostawcie to, co było. Nie trzymajcie się, nie karmcie się złymi rzeczami. Zadbajcie o siebie, miejcie tą pewność siebie, a zobaczycie, że jakby weźmiecie taki świeży, tak jak tutaj jest napisane, świeży oddech, pierwszy oddech i będziecie mieli świeży umysł i będziecie się czuli, jakbyście się na nowo narodzili w cudzysłowie, tak? I będziecie bardziej, bardziej jak gdyby otwarci i wtedy nie musicie o tą uwagę zabiegać, bo ta uwaga będzie na was skupiona, ponieważ się zmieni cała wibracja i otoczenie wokół was. Wy się staniecie innymi ludźmi i przestaniecie zwracać uwagę na inne rzeczy, które do tej pory zwracaliście uwagę. Bo wiecie, jak ktoś jest w jakimś konflikcie, nawet w związku, to jeżeli ta osoba, nie wiem, palcem ruszy, nie tak kubek postawi, to już się u was uruchamia wszystko. Wszystko to, co w przeszłości nazbieraliście na temat tej osoby, tak? Tych jej zachowań, słów i tak dalej. Natomiast jak wy się tego pozbędziecie, to nie będziecie na to zwracać uwagę. I ta osoba też zauważy, że wy nie zwracacie na to uwagę. Wiecie, i to tak właśnie działa i wtedy nie musicie wy zabiegać, bo zaczną zabiegać o was, bez względu na to, o jaką sferę osobistą może wam chodzić, bo nie wszystkim chodzi o męża czy żonę, prawda? Więc kochani, mam nadzieję, że to czytanie Wam w czymś pomogło. Z okazji tych urodzin chciałam Wam jako pierwszemu znakowi to tutaj uczynić. Pamiętajcie, poniżej macie horoskop urodzeniowy od Waszych urodzin do przyszłego roku, do urodzin na 12 domów astrologicznych. No i oczywiście jeszcze poniżej jest czytanie noworoczne na cały 2025 rok. Jeśli macie życzenie, proszę bardzo, będzie mi bardzo oczywiście miło za to udostępnianie, za te wszystkie działania w Waszym kierunku. Jesteście cudowni, pamiętajcie o tym, ja o tym wiem, więc mam nadzieję, że Wy też o tym wiecie. Wysyłam Wam serducho, kochani, trzymajcie się cieplutko, do zobaczyska, pa pa!